W inwestowaniu największym przeciwnikiem często nie jest rynek, tylko my sami. Możemy znać wszystkie analizy, umieć czytać wykresy, rozumieć raporty, a i tak w decydującym momencie zrobimy coś, co popsuje cały plan. Dlaczego? Bo emocje potrafią wejść w grę jak nieproszony gość na imprezie, który wchodzi, siada na kanapie i zaczyna zmieniać muzykę, chociaż nikt go o to nie prosił. To trochę jak stanie w kolejce do kasy. Wszystko idzie dobrze, zakupy w koszyku, plan jest prosty: zapłacić i wyjść. Ale kątem oka widzisz, że w innej kolejce ludzie przesuwają się szybciej. I choć rozsądek mówi zostań, jest dobrze, to nogi same skręcają. Przeskakujesz i nagle ta nowa kolejka staje w miejscu, bo ktoś wyciąga kupony, zaczyna dyskusję z kasjerką i jeszcze liczy z nią drobne. Wracasz wzrokiem do poprzedniej kolejki, a tam już ludzie wychodzą ze sklepu. Na giełdzie działa to podobnie. Spadki wywołują chęć natychmiastowej ucieczki, bo wydaje się, że zaraz będzie jeszcze gorzej. Wzrosty z kolei sprawiają, że mamy ochotę wskoczyć do pociągu w ostatniej chwili, nawet jeśli wcześniej wcale nie planowaliśmy tej podróży. To są te momenty, kiedy strategia ustępuje miejsca impulsowi. Najlepsi inwestorzy to nie ci, którzy zawsze mają rację. To ci, którzy potrafią trzymać się planu, nawet gdy wokół panuje chaos. Którzy wiedzą, że rynek to nie tylko cyfry i wykresy, to test cierpliwości. I że w tym teście wygrywa ten, kto potrafi zachować spokój, gdy inni panikują. Bo w inwestowaniu nie zawsze wygrywa ten, kto biegnie najszybciej, tylko ten, kto potrafi dobiec do końca, nie zmieniając co chwilę trasy.